Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
Zakończyła się pierwsza edycja Kopalni Start-upów, konkursu organizowanego przez Miejski Inkubator Przedsiębiorczości Rawa Inc.
Jest to konkurs przygotowany przez Urząd Miasta Katowice, konkurs, który wynika z obietnic wyborczych pana prezydenta Krupy, z umowy z mieszkańcami. My jesteśmy realizatorami jako Wydział Obsługi Inwestorów, jako opiekunowie Miejskiego Inkubatora Przedsiębiorczości właśnie tego projektu, który dzisiaj ma swój szczęśliwy finał.
Trzecie miejsce w konkursie otrzymał startup o nazwie Healthy, drugie Therapy Cave, natomiast zwycięzcą pierwszej edycji Kopalni Start-upów jest Maskup.
Nasz projekt dotyczy produktu, który ułatwia kobietom przymierzanie ubrań w przymierzalniach, ale dzisiaj w dobie COVID-u ułatwia przymierzanie wszystkim ze względu na wysokie standardy higieny. Zatem my proponujemy produkt, właściwie nawet mogę go pokazać, maska higieniczny. To jest osłona na twarz i głowę, dzięki której możemy przymierzyć ubrania, nie zostawiając na nich tutaj śladu z makijażu, ale też nie narażając się na kontakt z różnymi rzeczami, które na ubraniach zostawił poprzednik.
Zwycięzcy konkursu Kopalnia Start-upów poza nagrodami pieniężnymi otrzymali także możliwość nieodpłatnego wynajęcia przestrzeni biurowej w Miejskim Inkubatorze Przedsiębiorczości Rawa Inc. przez 2 lata od zakończenia procesu konkursowego. Już po raz 9 wręczono nagrodę imienia Józefa Kocurka. Jest to wyróżnienie przyznawane co roku społecznikom działającym w Katowicach.
To są obszary takie, my to nazywamy fachowo jako obszary miękkie, czyli pomocy innemu człowiekowi.
Nagrodę imienia Józefa Kocurka w dziedzinie działalności społecznej za 2020 rok otrzymał Erwin Grzegorzek, który przez 60 lat swojej działalności projektował i zakładał zieleńce na obszarze województwa śląskiego. Po raz pierwszy wręczono także nagrodę za działalność charytatywną, którą otrzymał Dietmar Bremer, prezes Górnośląskiego Towarzystwa Charytatywnego.
Jesteśmy na Załęskim Placu Londzina, znanym wszystkim mieszkańcom jako Gruszka Plac. Organizujemy pierwszą tak naprawdę imprezę w tym miejscu po rewitalizacji tego skweru. Jest to drugi bieg Zielonego Załęża organizowany wspólnie z miastem Katowice, Stowarzyszeniem w Kręgu Natury i Klubem Wysoki Zamek. Bieg na 5 km wzdłuż ulicy Pośpiecha, 110 biegaczy z całego Śląska, również kijkarze.
Trasa ciężka, ta kostka brukowa i podbieg dają we znaki, ale ogólnie to komfort, taki jaki może być na 5 km.
Gratulujemy.
12 czerwca w Dąbrówce Małej w Katowicach oficjalnie oddano do użytku zmodernizowaną siedzibę Ochotniczej Straży Pożarnej. Była to również okazja do nagrodzenia i wyróżnienia strażaków ochotników dbających na co dzień o bezpieczeństwo mieszkańców Katowic.
Świętujemy Dzień Strażaka w naszych OSP i to jest taka uroczystość ogólna dla wszystkich OSP w Katowicach, ale przede wszystkim to jest to uroczyste oddanie nowej, a właściwie wyremontowanej strażnicy OSP Dąbrówka Mała.
Jednostka pod względem podejmowanych interwencji zajęła drugie miejsce w województwie śląskim w tamtym roku. I tych interwencji jest ciągle co rok wzrost. I dlatego była ta potrzeba zwiększenia tej bazy po prostu garażowej i lokalowej.
Ta strażnica była generalnie przebudowana całkowicie z rozbudową, dobudowy boksu garażowego, wykonanie nowej świetlicy na piętrze. Także mamy nowy obiekt o powierzchni 1200 m2 powierzchni.
Gratuluję serdecznie, dziękuję bardzo za zaangażowanie w bezpieczeństwo.
Za nami przedostatnie spotkanie sezonu zasadniczego Polskiej Futbol Ligi. Katowicka drużyna Silesia Rebels uległa Bydgoszcz Archers 0-34. Oprócz emocji sportowych atmosfera meczu skupiła się jednak wokół małego Wojtusia, na rzecz którego zbierano środki finansowe.
Wszyscy wspieramy synka jednego z byłych zawodników akurat Silesia Rebels, ale człowieka, który cały czas jest związany z tym klubem, Małego Wojtusia, który wymaga dosyć intensywnej terapii.
Wiem, że to jest taka tradycja i bardzo mi się to podoba, że gdzieś oprócz tych meczów mamy jeszcze takie dodatkowe rzeczy i pomagamy właśnie Wojtusiowi.
Dzięki wystawionym na licytację przedmiotom wciąż można pomóc małemu Wojtkowi. Do zdobycia są m.in. piłka z podpisami zawodników Silesia Rebels Katowice, czy jedyny egzemplarz bluzy Rubens był z Bytomia na 50-lecie Spodka od prezydenta Marcina Krupy. W niedzielę na katowickim rynku miała miejsce akcja Piękna na wiosnę – Kobieta w centrum, organizowana przez Fundację Onkologicznej Rakiety oraz Uniwersyteckie Centrum Kliniczne.
Dzisiaj mamy finał akcji Piękna na wiosnę, takie już podsumowanie naszej akcji, która trwała 3 miesiące, dedykowanej osobom chorującym onkologicznie, kobietom chorującym onkologicznie. I dzisiaj już takie mamy ciepłe podsumowanie. Można zrobić test wiedzy profilaktycznej, dostać herbatkę zieloną profilaktyczną i mamy premierę naszej książki.
To jest pierwsza tego typu książka na rynku wydawniczym, przynajmniej tak nam się wydaje, która jest kierowana zarówno do rodziców, jak i do dzieci, do maluchów. Maluchy ma przestrzegać przed tym, czego nie robić, a rodzicom ma podpowiadać o tym, co robić, jeśli już wydarzy się jakaś sytuacja, która zagraża zdrowiu albo życiu ich dzieci.
2 dni wcześniej, w piątek, na terenie Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego także odbyła się akcja mająca wspierać osoby walczące z nowotworami. Był to pokaz mody onkologicznej.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowicetv.eu oraz comtv.pl. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.